Hej, hej, witam was. Bella jest i kolejna.
Ale ten, widać ładnie, tylko że my tu tak mamy świątecznie, tak?
No. Tylko co? A po co to się świeci tam? To jest niepotrzebne.
A zgaś tam to wyłącz.
To jest żółte. Hejka, hej, tutaj kanał Iwa i Pedro Team, czyli wędkujemy z mamą i tatą, jest z nami też Noemi dzisiaj.
Hej. Cześć.
I przedstawimy wam dzisiaj sprzęt, już zaczniemy pokazywać sprzęt, nie?
Tak.
Tak, zaczniemy od namiotu, bo powiedzieliśmy w naszym pierwszym odcinku, że będziemy się dosprzętawiać i wszystko, co sobie kupimy, będziemy wam pokazywać.
Zaczniemy od namiotu.
A że pokazaliśmy już na TikToku, jaki namiot kupiliśmy i od razu była setka pytań, jakiej firmy.
Typu jakiej firmy, ile kosztuje, czy jest wysoki, czy niski, więc postanowiliśmy nagrać taki filmik, jak rozkładamy ten namiot, ile kosztował, no i mniej więcej tam na te wszystkie pytania postaramy się odpowiedzieć w tym filmiku.
I
Także
tak, kupiliśmy też łóżka 3, bo jest nas troje, my będziemy jeździć w trójkę, a że ten namiot niby jest dwu-, trzyosobowy, więc pokażemy wam 3 łóżka rozłożymy, pokażemy, jak wygląda, ile miejsca jest. Wszystko zobaczycie na tym filmiku, ale zanim zaczniemy go kręcić, to musimy namiot rozłożyć w salonie, bo wiecie, jest jeszcze na dworze zimno, a wędkarze, jak to wędkarze, sprzęt muszą rozkładać, więc rozłożymy namiot w domu, wszyscy razem, ale najpierw wyniesiemy wszystko z salonu, zrobimy sobie miejsce, no i działamy z namiotem.
i oczywiście zapraszamy na nasz kanał, na subskrypcję, żeby nas było Was coraz więcej, żebyśmy się mogli rozwijać, także zapraszamy na kolejny odcinek.
Dobra, chodź.
Najpierw musimy ogarnąć salon.
Tak, wynosimy to, chodźcie tutaj z tym fotelem.
To nie jest wszystko takie proste.
No i dobra. Salon pusty, mamy tu namiot. Jest to namiot od Prologica C-Series 2-Man BV Overwrap.
Poczekaj, może go...
Także zobaczycie teraz, jak się go rozkłada, jak wygląda i w ogóle. No to co, dziewczyny, działamy, nie?
Działamy.
Działamy, rozkładamy, wyciągamy wszystko ze środka.
No,
Nie wiem, czy to będzie tak lepiej wyjąć.
chyba wysuniemy. Weź tam ciągnij za tył.
No to daj. Będę ciągnął. Tak.
To chyba ja powinnam ciągnąć.
Dajemy. Tak. Także widzicie. Tak. Pierwsza moim zdaniem uwaga to, że ten pokrowiec fajniejszy byłby, gdyby był na zasuwak, ale no jest jak jest.
Tutaj mamy co? To jest pokrowiec, nie?
To będzie narzuta.
Narzuta, dobra.
To ona na koniec. Narzuty położymy na razie na bok.
Podłoga na bok.
Tu mamy pewnie igły, czy tam jak się to nazywa, to tutaj mamy śledzie.
Śledzie.
O, śledzie, czyli dobrze, wędkarski zestaw. Są śledzie, jest dobrze. Tak. Tu mamy pałąki. Wszystkie. Czyli mamy jeden taki.
Tu są dwa. Trzy.
Nie, to jest jeden.
Aha, jeden.
Jeden taki. Jeden taki. Jeden taki i jeden taki.
Ej, zatrzymało się. Tak.
Jedziemy taki. Jest jeszcze jeden. I od razu mówię, że dzwoniliśmy, bo wyjęliśmy sobie go już wcześniej, obejrzeliśmy, dzwoniliśmy do sklepu i okazało się, że nie ma oryginalnie instrukcji obsługi w nim. Więc składamy na czuja, nie? Więc prawdopodobnie jak wszystkie namioty, <laughs> chyba że ktoś miał, wiecie, rurka w rurkę i tamten, to nie. Z tych nowszych namiotów to podobno jest taki sam jak reszta, więc rozłożymy. A jak nie, no to będziemy widzieć, więc działamy. Tak.
Gdzie dajemy wejście? Tu?
Tam damy wejście, no.
Czekaj. Tu są takie rozkładane. Rozkładane, pyk, pyk.
Noemi kręci, kręci. Kręć, kręć, dziołcha. Tak. Bo tu mogą wyjść cudawianki z tego namiotu. O.
Wianki to na pewno.
Tak. I tutaj mamy jeszcze i tak. O. I mamy już jakiś koniec. Tam żeś chyba na odwrót założyła.
Ale ja nic nie zakładałam.
Ale rurkę żeś włożyła.
Dobra.
Tak, tutaj jeszcze mamy jedną rurkę, mama.
Ale co ja znowu źle wsadziłam?
Nie wiem, na odwrót wyszło po skosie jakoś. Tak, o. Mamy. Dobra.
Tu, co tutaj się kopnął?
Weź przejdź do przodu i chyć go za przód sobie tutaj.
No.
Bo teraz trzeba tą rurkę rozpusłową, nie? Bo go trzeba rozetrzeć. Poczekaj.
Jestem. <laughs> Tylko zanikłem na chwilę, poczekajcie. To tutaj będzie, tutaj tak, o tam damy.
Ale tam wkładamy do tej dziury?
Tu nie, tak, o tam.
Tak, no.
Tu do dziury. Ten facet zapomniał, że do dziury trzeba włożyć.
Może tym cieńszym.
Dobra. Ale to z tamtej, z tej strony.
Dobra, to ja idę na tyły.
Idź na tyły, ja będę tutaj, tak, i będę wkładał. Tak właśnie. Czekaj.
No.
Troszkę sobie go na tyle, bo muszę to wsadzić tutaj. O, tu jest taki dynks. Ta, o, ta. Jest, mamy to. Wepnij to w rurkę tam.
Czekaj, no.
No, wepnij, no.
Dopniesz? O.
Dobra, i teraz ja sobie go tutaj poluzuję. Rozepcham. I mamy coś. Podłoga jest na rzepy takie, więc podejrzewam, że to się jakby się go pośledziowało, to się podłogę rozłoży, poprzykleja rzepy. My tego nie będziemy robić w salonie, bo chcemy wam jeszcze łóżka pokazać, jak się mieszczą.
Ile się mieści, nie?
Tak, bo kupiliśmy 3 łóżka. Też pokażemy wam jakie, jakiej firmy i jakość tych łóżek, to zobaczycie sami. No a potem na koniec wrzucimy narzutę jeszcze na niego i zobaczycie, jak wygląda z narzutą, nie? Ale najpierw weźmiemy łóżka i mamy jeszcze taki stolik z Decathlonu. Co prawda on już jest z tamtego roku, ale rozłożymy go, bo taki standardowy stolik i rozłożymy go w środku, zobaczycie miejsca ile będzie, nie?
A, no i chodź tutaj pokażemy, bo on tutaj ma okno i to też moim zdaniem, nie wiem jak wyglądają inne wędkarskie namioty, ale denerwuje mnie to, że on tutaj ma rzepy od strony tak jakby dworu, że tylko z tej strony można to otworzyć. No i co prawda no on tutaj ma tą moskitierę, nie? Ale w środku, na przykład jak będziemy siedzieć w środku, no to już tej rzepy nie da się otworzyć.
Uciekł.
I moim zdaniem to jest trochę bez sensu, bo jak na przykład będzie padać na dworze, czy będzie jakaś nie za fajna ta pogoda, a będziemy siedzieć w namiocie, no to nie otworzymy sobie, żeby nam było na przykład, nie wiem, przewiew jakiś czy coś, nie?
Nie ma, gdzie? Nie ma.
No wiecie o co chodzi. To też moim zdaniem jest troszkę na minus w tym namiocie, ale ogólnie git.
Świetnie, tutaj mamy, zobaczcie, mamy jeszcze do niego, do zestawu śledzie.
Kręty bym powiedziała bardziej chyba.
No, śledzie, zobaczcie, jest ich sporo. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 18 śledzi jest, więc no nie jest, zazwyczaj dają mało. 4, 6, 8, 10, tu jest 18 aż. Nie wiem, czy aż tyle trzeba wbić, czy po prostu są jakieś rezerwowe.
No ale wydaje mi się, że to Tam
Wyda się w praniu się okaże. I zobaczcie, przygotowaliśmy jeszcze nowe, pachną nowością, bo dopiero przyjechały wczoraj i wyjęte są tylko z kartonu, więc są to łóżka firmy Prologic. Tak. Rozłożymy wam je teraz, pokażemy, jak wyglądają i wsadzimy 3 sztuki, no bo nas trójka na ryby jeździ.
Ale i tak nie będziemy spać przecież, Przemek, w trójkę w tym namiocie, bo mamy jeszcze parasol. Bo tam będzie ciężko, no.
No mamy parasol, ale to o parasolu kiedy indziej, ale łóżka wstawimy wam, pokażemy wam, jak wyglądają dwa ze stolikiem, jak trzy wyglądają, jak to z miejscem.
No wiem, ale wiesz, o co chodzi, no.
Będziecie widzieć. Łóżka są Prologica, one mają 2 metry na 80 centymetrów. Mają taki pas zabezpieczający, żeby się nie rozłożyły nam w transporcie. To są dokładnie łóżka Prologic Adventure. Tak, wyglądają. Rozłożymy sobie je.
Na ośmiu nogach.
Na 8 nóżkach są, tak. To jest ważne. My chcieliśmy na 8, bo podobno na 6 jest lipa, nie wiem. Mamy na 8. Jak się będą sprawować, nie wiem. Się okaże w praniu. Wstawimy teraz pierwsze łóżko do namiotu. Pyk. Tak. Rozłożymy sobie nóżki. Jedziemy.
Tata, a ty masz lampkę jakąś taką?
Mam lampkę.
To weź to tam, bo w tym namiocie to tak ciemno.
Jedna ważna rzecz, na którą żona mi zwróciła uwagę, a ja nie zwróciłem uwagi przy zakupie, poza budżetem oczywiście, to, że nie mają niestety podnoszonego oparcia regulowanego, żeby sobie ewentualnie można, nie wiem, posiedzieć, książkę poczytać, zanim ten karp weźmie. No i niestety można tylko leżeć.
Ty można tylko leżeć.
No to jest też fajne, ale no wiecie. Kupiliśmy sobie taką lampkę z Decathlona do namiotu, więc ją tu powiesimy. Pykniemy sobie ją tu, zawsze to jakieś światełko.
Nie no, Chicago mamy teraz, normalnie oświetliło.
Oczywiście normalnie kwestia jest taka, że to jest jedyny hak na lampkę w tym namiocie, nie?
<laughs>
Nie ma więcej, więc no trochę ubogo, ale no cóż.
Ja myślałam, że będzie coś widać w tym namiocie. Dobra.
Weźmiemy go troszkę, rozszerzymy.
On ma tutaj takie, nie? Te zapięcia na boki.
Tak, on ma tutaj takie zapięcia na boki. Jakbyśmy nie chcieli przodu mieć, to można to pozwijać i o. I wtedy jest tutaj dużo więcej miejsca.
Ale wydaje się teraz mniejszy, nie? Taki krótszy.
No, teraz rozłożymy. O, ja podejrzewam, że jakbyśmy go na śledziaku naciągali, to on będzie większy, nie? Hej, mamy tutaj dwa łóżka już rozłożone w tym namiocie. Teraz widzicie, mam taki decathlonowski stolik. Większość z Was pewnie go widziała albo go ma, bo to taki standard też. On ma tu zapięcia boczne. Bardzo fajne rzeczy. Jeżeli w ogóle ktoś nie ma, to jest fajna rzecz, niedroga. A pyk rozkładana. Nóżki są ustawiane, więc można sobie regulować. Pyk, pyk. Obracamy znowu. Stawiamy nóżki, ustawiamy. I już mamy stolik do namiotu. Trochę wysoki, <laughs> ale no to jest jakieś rozwiązanie, nie? My ogólnie planujemy kupić sobie inny stolik, niższy i z półkami pod spodem, bo wiecie, no miejsce nam jest potrzebne. Łóżka, pod łóżka może wejdą torby, ja wam pokażę tutaj, wejdź zobacz. One mają nóżki wyciągane jeszcze. Całą nóżkę wyjąłem, ha? Teraz nie wiem, czy wsadzę. Wsadzę. Więc tak średnio na jeża, żeby zaznaczyć, to zaznaczymy, żeby weszedł w cały uchwyt, żeby nam się to nie połamało. Tak, tyle. No, to jest jakieś 10 cm, łóżko może stać wyżej. Więc jak podniesiemy całe łóżko, to będziemy mieli tutaj ze 30 cm. Boże, nie wiem, zobaczę, pójdę po miarkę, bo to jest ważne.
A ile ma to łóżko? Ile ono ma długości? A ta
Ono ma 200 na 80.
200 na 80. Ja mam 158. No jeszcze mi tam się zmieści.
Dobrze pamiętam, ono ma... Gdzie? Ono ma 70, nie 80. 70 ma na 200.
Na 200 na pewno dajno te.
70 na 200. Kurczę.
No.
150, tak, na 200.
Trzeba było tylko to odwrócić, te E.
No i mamy na 200. 150 na 200. A teraz jak podniesiemy jeszcze tą nogę tyle samo. O, pyk, pyk. To mamy średnio łóżko, możemy podnieść bezpiecznie na 37 cm.
Do góry.
Tak, 37 może mieć wysokości, więc jak ktoś ma taką torbę na 35 centów, to śmiało ją tam wsadzi pod całe łóżko. Także wszystkie łóżka mogą iść do góry, a my teraz wyjmiemy stolik, a włożymy trzecie łóżko.
I wrzucamy kolejne łóżko. To już jest trzecie. Nam zależało, żeby było, wiecie, jak kupimy jakiś ogrzewacz do namiotu czy coś wspólnie, to żeby nie ogrzewać dwóch namiotów, tylko najwyżej do drugiego wrzucimy jakiś sprzęt, a żeby chociaż spać w jednym namiocie, więc mamy trzy łóżka, mniej więcej. Materace się powyginały, bo nowe pewnie się wyprostują.
One tutaj mają te gumy, nie? To można ponaciągać.
Tak, mają gumy, można ponaciągać, bo na razie są nowe i wpadam się. Tutaj jest miejsce.
Ale jest miejsce, nie? Tak ogólnie, żeby ten...
Wiecie co, no w karty można pograć.
Ale no nie, żeby tak posiedzieć i graty mieć na przykład tam w parasolu czy tam gdzieś, nie?
No ale mając graty tutaj, jakbyśmy je podnieśli na 30 centów i wsadzili wszystkie torby tu pod spód.
Też by tak mogło być, no bo to... No ale jakbyś tutaj miał na przykład ten stoliczek ala, tak? Z jakimiś półeczkami, no to już go musisz wynieść, nie?
No.
Chciał, nie chciał.
Nie no, wiadomo, że jak go naciągniemy trochę do tyłu, to tam jeszcze parę centów pewnie miejsca będzie i z przodu tak samo, ale nie chyba na tyle, żeby władować stolik, a wiecie, karpiarze. A jeszcze cała taka trójka, no to już w ogóle. To jak my tu wszystko mielibyśmy wepchnąć, to przy pikaniu ryby nie ma opcji, żeby dolecieć. <laughs>
No, ale na upartego, jak jest jeszcze jakiś jeden namiot albo parasol i tam są graty, to w trzech śmiało można poleżeć, pospać. To tak naprawdę, no.
No, jeżeli się nie boimy, wiadomo, że nie wybieramy się zimą, tylko chcielibyśmy pojechać pod namiot, jak będzie ciepło, więc chcielibyśmy, żeby to było otwarte. I wiadomo, że każdy na rybach martwi się o to, czy mu tego drugiego namiotu ktoś nie obrabia, więc no, jak będzie otwarty cały i obok będziemy mieli jakiś namiot, parasol, mały coś, żeby tam sprzęt pochować, bo wiadomo, żeby to się nie walało, nie? Bo jak przyjdą deszcze, a mamy innych milion rzeczy, jakieś pokrowce, cudawianki, torby, ubrania, a jeszcze pewnie lodówka, jeszcze magazyn prądu, a inne cudawianki, no to żeby to było pochowane gdzieś pod dachem, nie?
Ty, Pedro, bo mi tak do głowy przyszło, a jak puścimy, otworzymy cały ten namiot, w sensie puścimy te gumki od drzwi, to tutaj jest moskitiera?
Mhm.
W drzwiach?
A ja nie wiem.
Wiesz, o co chodzi, że na przykład...
Nie mam pojęcia, ale zaraz zobaczymy.
No puść.
Zobaczymy, ja nawet nie wiem. No już puszczam, otwieramy, pyk.
Nie ma tutaj moskitiery, tutaj nie ma, jest tylko zasuwa.
Nie ma moskitiery. No więc No nie ma. Ale jest opcja, żeby całkowicie ściągnąć drzwi. Można je tu, widzicie, jakbyśmy te zasuwaki całkiem można odpiąć i byśmy mogli drzwi całkowicie zdemontować. Ale po co demontować, jak można to w sumie podwinąć i zapiąć na uchwyty i tyle, nie? Po co to potem się gdzieś będzie walać nam? Więc nie można, nie ma moskitiery. No niestety. Wiecie, ale teraz może weźmiemy, wrzucimy na niego narzutę. Bo do zestawu jest jeszcze w cenie narzuta, co bardzo wiecie, że do każdego namiotu jeszcze chcemy dokupić narzutę i wzmocnić słup wody, bo to głównie chodzi o słup wody, żeby był teraz w namiocie jest do 8000 chyba.
Ja to jest plus, no.
No jak będzie jeszcze narzuta, to będzie lepiej, nie? I przed wiatrem, i przed deszczem, więc no narzuta jest w cenie.
Dobra, rozkładamy. Jest tył.
Jedziemy z narzutą, nie mam pojęcia, gdzie jest tył. Tutaj mam napis, więc może tu będą drzwi.
Dobra, tutaj jest. Tu jest tył chyba.
Tak. No to jak masz tam tył, to przerzucimy. O.
Tutaj też jest otwierany ten tył, że można, jak jest okno. Ma tutaj też moskitierkę. Ta narzuta, więc też jest opcja, że się nie udusimy w środku.
No. No i tutaj mamy, żeby sobie otworzyć drzwi. Ona też tutaj jest na rzepo, też można ściągnąć te drzwi. Ale zobaczcie, ważna rzecz. Jak mamy narzutę, to przed namiotem oryginalnym mamy z 70 cm miejsca, nie? Taki, nie wiem, na buty, na jakieś gumowce, na ewentualnie jakiś coś, nawet jakiś malutki stoliczek, żeby tu położyć sobie, nie wiem, jakąś centralkę od sygnałków, czy jakieś takie podstawowe rzeczy, które będziemy, latarki w nocy potrzebować, nie? Jak ktoś nie lubi spać na głowie z latarką. Ja nie lubię spać, bo wstaję i wyglądam jak król, który koronę przed chwilą ściągnął, więc lubię sobie położyć na stoliku. To jest taka dodatkowa fajna opcja, moim zdaniem. Jest trochę więcej miejsca, pół metra, czy tam 70 centymetrów. Także luzik.
Pokaż na chwilkę. Na moment.
Tak. Teraz jest nieprzemakalny. Teraz po wodzie świata.
No ciekawe. A on ma, a być może jest tak, że on ma te śledzie do namiotu i do...
No na pewno, no bo on tu ma miejsce przecież, nie?
I do tego, nie? No, czyli to nie jest wcale tak dużo tych śledzi, <laughs> się okazuje.
Na te. Dobra.
<laughs> Czyli no wiecie, widzimy namiot Prologic. Daliśmy za niego 590 zł na promocji, także z narzutą w taki namiot, więc nie jest jakiś cud, nie wiadomo jaki, ale może się okazać, że za te pieniądze jest bardzo fajna opcja i że długo nam posłuży.
590. Na promocji, także za tą cenę
Jak nie, no to będziemy kombinować dalej, nie? Ale na razie fajna opcja, także jeżeli komuś się spodobał, to kupujcie, bo może warto, <laughs> nie wiem, jeszcze nie był nad wodą, więc nie wiem, ale wygląda dobrze.
kupi się lepszy.
Na dziś kończymy, żegnamy się z wami, pa, do następnego odcinka, hejo.
Pa. Hej.
Gorąco tu.
Co jest?
Gorąco.
Może nam nie będzie potrzebny piecyk.
Może nie.
<laughs>
Kurczę. Zobaczymy.